Dekoder STB PVR. Nagrywanie programów. Funkcje dekoderów PVR pozwalają na nagrywanie ulubionych programów na cztery sposoby. Ręczne nagrywanie pozwala na nagrywanie programu od momentu wyboru tej funkcji na pilocie. Aby rozpocząć nagrywanie, wybierz czarny lub szary przycisk z czerwoną kropką. Pamiętaj, że możesz również skorzystać z opcji Time Shift, przewinąć program i rozpocząć nagrywanie programu od wcześniejszego miejsca. Aby rozpocząć nagrywanie, uruchom EPG na pilocie dekodera, wciskając przycisk EPG. Wybierz program, przesuwając się strzałkami i potwierdź wybór przyciskiem OK. Zaznacz Nagraj program i wybierz OK. Początek i koniec nagrywania mogą stanowić ramy czasowe wyznaczone w EPG. Czas nagrywania można dowolnie ustawić w menu dekodera w pozycji Twoje preferencje. Możesz także podać czas nagrywania z dokładnością do 1 minuty. Istnieje również możliwość ustawienia powtarzania nagrywania. Aby skorzystać z tych opcji, wybierz funkcję Nagraj według czasu. Ten sposób nagrywania przeznaczono dla seriali. Aby rozpocząć nagrywanie, wybierz EPG na pilocie od dekodera. Poruszając się za pomocą strzałek, wybierz program, który oznaczony jest odpowiednim opisem w typie programu, a następnie potwierdź wybór przyciskiem OK. Za pomocą strzałek przesuń zaznaczenie na Nagraj serię i potwierdź wybór przyciskiem OK. Nagrania zostaną zaplanowane dla wszystkich dostępnych odcinków tej serii.